No.
Powiedz mi, powiedz mi, niedźwiadku kochany, a jak Rings of Power ci się podobało?
No, teraz właśnie wczoraj obejrzałem ostatni odcinek.
I jaki czujesz, warto było, Amazon zrobił dobrą robotę?
Uważam, że to największe gówno, jakie widziałem w swoim życiu pod wieloma względami, no ale dzisiaj o tym film pewnie wrzucę.
Tak? Będzie, będzie film o Rings of Power, bo ja ci powiem tak.
Będzie film o ostatnim odcinku, o Rings of Power ogólnie jeszcze będzie inny.
Aha, no bo ja słyszałem, że ludzie się za głowę chwytali. Ja jeszcze nie widziałem oczywiście, bo czekałem, aż wyjdzie cały sezon, że ludzie się chwytali za głowę i jakie tam są bzdury porobione. Jak bardzo jest to złe, jak bardzo boli to. Czy ty jako potencjalny fan, no nie, jesteś fanem, nie? Tolkiena.
Nie, znaczy nie, jestem, nie, nie, nie jestem jakiś tak, że czytałem, nie wiem, Silmariliony i tak dalej, ale tam no, śledziłem, mniej więcej wiem, o co chodzi, ale tu nawet nie chodzi o to, że jako fan to jest po prostu zły serial. On jest źle zbudowany, ma bardzo złą strukturę scenariuszową, tam nie ma jakiej, jakiejkolwiek logiki, tam scenariusz toczy się w taki sposób, że rzeczy się dzieją tak jakby niezależnie od bohaterów, to nie jest taka, to one nie następują jako konsekwencja czegoś, tylko to jest takie jest, masz godzinny, godzinny odcinek, przez pięćdziesiąt minut nie dzieje się dosłownie nic, co jest istotne dla fabuły.
No.
Można to wyciąć. I pod koniec odcinka jest jakiś, albo gdzieś w środku odcinka, zależy jak to tam sobie wymyślili, jest nagle jakiś taki zwrot akcji, który w zasadzie no, nie wynika z niczego. Nie jest takie coś, że ktoś coś zjebał i nagle o Jezus, nie? I jest zwrot akcji. No to takie... To, no, to, to jest chyba najgorzej napisany serial fantasy, jaki oglądałem.
Znaczy ja słyszałem...
O, może tak.
No bo teraz wyszło jeszcze Rings of, wyszło Rings of Power i w tym samym czasie mniej więcej wychodzą odcinki yy, Rodu Smoka House of Dragon.
House of the Dragon.
No i ja jak to jak mam w zwyczaju, jeżeli mogę, czekam, aż wyjdzie cały sezon, bo lubię sobie to zbinge'ować. Oglądałem tylko reakcje albo czytałem reakcje ludzi z internetu. No i taka, która mi się najbardziej spodobała, że Gra o Tron nie musiałaby się nawet starać, mogłaby naprawdę mieć każdy odcinek o tym samym, a i tak byłaby lepsza od Rings of Power.
Jeżeli Gra o Tron, tak, a House of the Dragon miażdży Rings of Power. House of the Dragon, tam ludzie się przyczepiali, to nie jest tak dobre jak Gra o Tron, ale pamiętajmy, że Gra o Tron była ewenementem, była czymś nowym, kiedy wychodziła i trudno, żeby House of the Dragon mu dorównał, ale House of the Dragon jest solidnym serialem, który ma kilka swoich takich, ma kilka takich swoich minusów, powiedzmy, ale to jest efekt tego, że no jak przekładasz yy, książkę, czy jakiekolwiek tam dzieło, powiedzmy, papierowe na ekran, no to wiadomo, że pewne uproszczenia muszą się pojawić, więc to jest coś, co jesteśmy w stanie zaakceptować i pójść dalej.
Znaczy ja jeszcze nie zacząłem, ale słyszałem, że jest dobrze.
Niektórzy tam będą się przyczepiać do jakichś małych elementów, ale overall jest to solidny serial, taki przynajmniej siedem osiem na dziesięć moim zdaniem na ten moment. Natomiast, który na dodatek potrafi wywołać emocje, to jest bardzo ważne. Potrafi wywołać emocje. Nawet właśnie przy okazji odcinka ósmego tam wszyscy się zaczęli jarać taką jedną konkretną sceną z królem, to nie będę spoilerował, ale taka, że naprawdę większość ludzi była aż wzruszona, nie? Tym, co się dzieje. A Rings of Power nie potrafi wywołać nic. Nie widziałem żadnego filmiku, w którym ludzie by oglądali Rings of Power takie, o Boże, jakie to wzruszające. Nie widziałem żadnej opinii, która mówiłaby, że w Rings of Power chwyciło go za serce, albo że czuł jakieś narastające napięcie. Nic. To po prostu taki typowe, oglądasz, zapominasz.
Znaczy, ja słyszałem, że to jest serial pełen absurdów, gdzie ludzie mają nadprzyrodzone moce, nawet jak nie są magicznymi postaciami, nie giną od jakichś tam obrażeń.
Tak, tak. Tam, tam w ostatnim odcinku W ostatnim odcinku Rings of Power tam magia to wygląda jak w Dungeons and Dragons. To wygląda tak, że wiesz, no koleś nagle z jakąś kulą ognia wali, podczas gdy w uniwersum Władcy Pierścieni właśnie o to się rozchodziło, że magia to nie była taka siuruburu kula ognia, tylko tam chodziło o coś innego, tak? To było takie mistyczne. Gandalf powiedział do Balroga, nie przejdziesz, i to było potężne zaklęcie.
A Balrog przeszedł!
Właśnie nie przeszedł, zawalił się most. Na tym polegało całe zaklęcie. Powiedział, nie przejdziesz, bo to było słowo. On rozkazał temu Balrogowi, że nie wolno ci przejść, nie przejdziesz. I Balrog nie przeszedł. Na tym polegała ta cała magia.
A w, a w, a w, a w ten, a w tych Rings of Power Balrog przeszedł.
Nawet w tym, nawet w, u, u Jacksona, jak jest scena śmierci Sarumana, Gandalf mówi do Sarumana, Saruman, your staff is broken.
No.
I co robi staff? Wybucha! No bo na tym polega magia w tym uniwersum, tak? No nawet u Jacksona, jak jest, e, jak jest spotkanie Bilba i Gandalfa po latach, e, jak on tam odkrywa, że ten Bilbo ma ten pierścień, to jest taka scena, gdzie Gandalf nagle tak unosi głos, mówi takie Bilbo Baggins, coś tam, coś tam, takie nagle, wiesz, wszystko narasta, takie e, uderza e, gdzieś tam w okna wiatr, no bo Gandalf samą swoją obecnością, z racji, że jest takim w sumie powiedzmy aniołem tego uniwersum, on jest tym Istarem, tam Majarem chyba po części, chyba nawet z tego co pamiętam, że nie jestem pewny. No tak tak został wysłany z takiego wersji nieba powiedzmy, z innego świata tam boskiego do Śródziemia, żeby im pomóc. No i na tym polegała ta cała jego potęga, magia.
No.
To nie było ciup, ciup, kula ognia, ciup, ciup, kurczę, strzelamy się, emocje. No nie w książkach przynajmniej, nie? A w Rings of Power właśnie tak to zostało przedstawione, że tutaj nagle chodzą, władają po prostu ogniem na prawo, na lewo, robią co chcą. Dziwne, bardzo dziwne.
No, no dobra, no ale weź mi to masz tak na logikę. Ja jestem, w pewnym sensie jestem fanem, ja bardzo lubię y, uniwersum i świat. Nie jestem psychofanem, więc nie znam każdego detalu. Nie czytałem Silmarillionu, czytałem Hobbita, czytałem Władcę Pierścieni, oglądałem Hobbita i Władcę Pierścieni.
Hmm?
Tak mógłbym siebie po prostu nazwać umiarkowanym fanem, ale takim jednak fanem. Bardzo mi się podobało to, to uniwersum i to wszystko. Tylko teraz pytanie, no bo dlaczego mając taki budżet i mając takie możliwości można było tak zjebać? Weź mi wytłumacz, jak to jest możliwe? Że to...
Powody są, powody są trzy. Po pierwsze jest to zatrudnienie ludzi, którzy się na tym nie znają. Widać, i to widać, po prostu widać, że ludzie, którzy robili ten serial, popełniają błędy nowicjuszy. To nie jest to, że oni są, nie wiem, głupi, to nie jest to, że e, oni po prostu mają głupie pomysły. Oni popełniają błędy nowicjuszy. I to już ludzie mądrzejsi ode mnie, ludzie, którzy się na tym znają, ludzie, którzy o tym robią materiały na YouTubie, wypowiadają się dokładnie w tym temacie, gdzie te błędy są popełnione, z czego one wynikają, że właśnie ten brak logiki, bo oni, oni stworzyli serial, który dla nich jest logiczny, dla nich to wszystko się układa w logiczną, sensowną całość. Problem w tym, że nie rozumieją, że widzowie odbierają to inaczej, bo nie mają w głowie tej wizji, którą oni posiadają i widać, że mają z tym problem, by to zaakceptować. Drugim problemem tego serialu jest oczywiście the message, czyli na siłę próba jakiegoś takiego przepchnięcia do uniwersum Władcy Pierścieni wartości, które do tego uniwersum nie pasują. Oczywiście nie jest to główny ich problem, bo akurat ten The Message jest, mm, nie jest aż taki,
No tak, ale mówisz, mówisz o tym, co robią teraz wszystkie filmy i seriale, albo starają się być na siłę poprawne, silna, niezależna kobieta.
wiesz, silna, niezależna kobieta, konieczne. I tu nie chodzi nawet o kolor skóry, tak?
Okej.
Bo to żeby była jasność, że nie chodzi o kolor skóry, bo to, czy tam Hobbit jest czarny, czy jest Azjatą, to nie ma znaczenia. Chodzi o sam fakt właśnie takiego dostosowywania historii, która jest inną, opowiada o czymś zupełnie innym, pod to, żeby przedstawić nasze współczesne społeczeństwo, to, to co obecnie jest ważne dla nas, jako dla ludzi z Europy czy z Ameryki głównie, nie? A to nie o to w tym chodziło, bo no, na przykład historia drugiej ery, historia Władcy Pierścieni, one mają jakiś konkretny morał, mają jakąś konkretną linię fabularną, której się trzymają i starają się...
No tak, ale przecież Peter Jackson proponował, że można się skonsultować z nim, że on może pomóc chyba z tym, przy tym serialu. I nawet były takie rozmowy, tylko nagle zapomnieli, tak? Przestali się do niego odzywać. Coś, coś tam było, jakaś taka poryta historia.
Było, ale to tam mi się wydaje, że e, oni na w pewnym momencie uznali, że, że znaczy, może inaczej, jeżeli nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. I myślę, że oni tam się kontaktowali z Jacksonem, ale pewnie Jackson za wiele, za wiele zawołał, albo, no i to byłaby już skrajna głupota.
Fundacja Tolkiena nie chciała tych konsultacji, ale w ogóle to jest też dla mnie jakiś absurd, bo Amazon nabył jakoś prawa do zrobienia Rings of Power, ale nie nabył prawa do czegoś innego i teraz jeszcze ktoś inny ma prawa do twórczości Tolkiena, tak? W międzyczasie ktoś kupił. To jest jeszcze jakaś abstrakcyjna historia. I jak to z tym wygląda?
A tutaj z prawami autorskimi to to jest moim zdaniem pic na wodę fotomontaż, bo mówienie, że a, bo Amazon nie miał praw autorskich do Silmarillionu czy czegoś tam, czegoś nie mogli zrobić, to nie jest prawda do końca, bo skoro oni w serialu bez problemu nawiązują do Silmarilów i tam były już one wspomniane wielokrotnie, nawiąz- pokazali wielokrotnie jakieś bitwy, które w Silmarillionie były przedstawione, więc no widać, że mieli pewne tam dogadane kwestie konkretne, więc problem praw autorskich tu nie był jakimś wielkim problemem. Poza tym nawet przy tych prawach autorskich, które byłyby ograniczone, dałoby się zrobić coś fajnego, ale tutaj właśnie pojawia się ten trzeci problem. Obok tych niedoświadczonych kolesi dwóch showrunnerów, obok tego The Message pojawia się trzeci problem, czyli reżyseria.
Hmm?
Na przykład nie wiem, czy to ka- czy każdy odcinek był reżyserowany przez tego samego kolesia. Wiem, że na pewno niektóre i no przykładem tego, w jaki sposób ten koleś to reżyseruje, jest odcinek, gdzie bohaterowie prowadzą bitwę w takiej wiosce. Ogólnie reżyserem Rings of Power w większości jest koleś, który jedyne co w swojej historii zrobił, to były horrory. To były jakieś takie niskobudżetowe horrory, jakieś niekoniecznie dobre. I to widać. Te Rings of Power ma mnóstwo takich elementów, które próbują być horrorowe, ale to w ogóle nie pasuje.
No tak, ale jak można wziąć, przecież jest pełno reżyserów, którzy mogliby to zrobić i...
No nie wiem, no tutaj uznano chyba, że nie dość, że dadzą to ludziom, którzy mają zero doświadczenia w prowadzeniu seriali, to jeszcze dadzą to kolesiowi, który w sumie słynie tylko z horrorów. No i w tym sposobem mamy taką sytuację, że odbywa się wielka bitwa. Bitwa z orkami, na którą czekaliśmy tam przez kilka odcinków, była teasowana, że w końcu ta armia orków rusza na jakąś tam wieżę. Po czym bitwa ta jest zrealizowana w taki sposób, że bardziej skupia się na pojedynczym starciu elfa z jednym orkiem i na takich ujęciach pokazujących, że jakie to jest przerażające, że ten ork zaraz tego elfa zabije, że tutaj jest jakieś takie napięcie rośnie, że ten elf sobie nie poradzi, na końcu recytowane przez kobietę oczywiście. No ale skupia się bardziej na tym, aniżeli na rzeczywistej bitwie.
Znaczy, żeby było jasne, to co mówimy, że ratowany przez kobietę oczywiście i tak dalej, to po prostu chodzi o to, że są tam nadużywane znowu te tematy związane z jakąś tam poprawnością polityczną i przedstawianiem silnych, niezależnych kobiet i, i tak dalej, bo to jest ogólnie problem, który występuje w serialach, że ta poprawność polityczna, i nie tylko w serialach, w grach jest to samo i w filmach, że ta poprawność polityczna i tak dalej jest...
Jest dużo postaci, które bezpośrednio u tego Tolkiena były przedstawione inaczej, ale na potrzeby serialu zostały one zmienione, by wpasować się właśnie w The Message między innymi. Przykładem tego jest Galadriela. Galadriela oczywiście tam można się kłócić, że no, według wizji e, Tolkiena to jego imię znaczy tam wojownicza, chyba Amazonka, czy jakaś tam wojownicza wojowniczka, nie wiem, kobieta, no nieważne.
No. Ko-
I, i okej, z tym się można zgodzić, oczywiście etymologia jej imienia i że ona tam była e, jakąś super mega wojowniczką, szermierką. Dobra, ale jak się poczyta o tym więcej u takich ludzi, którzy już naprawdę się zagłębili w temat, to wychodzi, że tym jest więcej głębi niż mogłoby się wydawać i można też poczytać więcej na temat tego, jak Tolkien w ogóle kreował postacie kobiece w swoim uniwersum. I postacie kobiece w uniwersum Tolkiena, nawet kiedy na przykład właśnie potrafiły walczyć, nawet kiedy były takimi trochę wojowniczkami, to wciąż były kobietami i ich największymi atutami były właśnie te atuty kobiece. Nie mam tutaj na myśli oczywiście tego hehe piersi, nie?
A tu tych kobiece.
Tylko chodzi, chodzi o to, że no kobieta ma trochę inne podejście, powiedzmy, do, do życia, może ma inne spojrzenie na pewne kwestie, jest bardziej, no i przede wszystkim to płeć piękna, tak? Męskie cechy to między innymi agresja, albo no, taka siła fizyczna jest bardziej utożsamiana z mężczyznami, aniżeli z kobietą. W Rings of Power nie ma na to w sumie jakiegoś podziału. Tutaj Galadriela przedstawia bardzo wiele elementów męskich, cech męskich, co gorsze tych najgorszych. W sensie nie przejawia, nie przejawia zbyt wiele takich elementów.
Ale co, jest seksistowska i na przykład widzi...
Jest po prostu, jest agresywna, jest zapatrzona w siebie, jest no taką egocentryczką, jej decyzje są impulsywne, zachowuje się często jak taka rozwydrzona szesnastolatka lub właśnie niedojrzały facet.
No ale ona jest y, chyba młoda, bo to, to też ponoć nie jest tak, to chyba...
Ona, ona ma trzy tysiące lat.
Czyli, ale czy to jest ta sama Galadriela, która jest w filmie Władca Pierścieni w trylogii?
Po części w filmie Władca Pierścieni ma chyba już pięć tysięcy lat, z tego co pamiętam. Jednakże Rings of Power na potrzeby tam pewnych zmian fabularnych, on tutaj pewne rzeczy w czasie zmienił i to, co teraz my widzimy, to się cały ten serial ma się toczyć chyba na przestrzeni dziesięciu lat i potem będzie już trzecia era, czyli w teorii w wersji Rings of Power Galadriela, którą widzimy tutaj, a Galadriela z wersji Jacksonowej, to one nie są od siebie aż takie, patrząc z punktu widzenia Elfiego, one nie są od siebie jakoś bardzo oddalone.
No.
Są bardzo blisko siebie wbrew pozorom.
No dobra, czyli y, chcesz mi powiedzieć, że możemy w Rings of Power zobaczyć przyszłościowo, jeżeli będą kolejne sezony, chyba będą jakieś wydarzenia, które będą prowadziły do wydarzeń z Władcy Pierścieni?
No tak, no to jest, oni już powiedzieli, że na samym końcu odbędzie się bitwa e, tego ostatniego sojuszu, czyli bitwa, która kończy drugą erę, bitwa, w której Sauron zostaje pokonany po części.
A, i ten, i ten, ten ziomek, ten pierścień bierze z jego łapy, tak?
Dokładnie i tym się ma zakończyć serial i w tym momencie mamy początek Władcy Pierścieni. No i tutaj pojawia się, kurczę, problem, no bo kiedy tak na to spojrzymy, no to trudno jest uwierzyć, że Galadriela, którą wykreowały książki, już nie mówię tylko o Jacksonie, bo tutaj, żeby nie żeby była jasność, to jak Jackson przedstawił Galadrielę jest tym, jak książki przedstawiają Galadrielę. Mam za sobą książkę Władca Pierścieni, mogę sięgnąć, wam przytoczyć dokładny opis spotkania z Galadrielą w Lothlorien. To była piękna kobieta, dumna kobieta.
Siostry witają cię.
Tam Jackson w zasadzie spotkanie z Galadrielą odwzorował niemal jeden do jednego. Naprawdę. Uciął pewne kwestie, na przykład nie było tego momentu chyba jak Galadriela daje Gimliemu kawałek swoich włosów, bo Gimli tam poprosił właśnie o włosy od Galadrieli. Tego w filmie nie ma. W książka jeszcze bardziej pokazuje, jaka to jest dostojna, w zasadzie taka niemalże już bogini elfów, można byłoby rzec. I teraz porównajcie sobie tę Galadrielę z tym, co mamy w Rings of Power. I pomyślcie sobie, że wbrew pozorom między Rings of Power a Władcą Pierścieni książką, to nie jest w sumie aż taki rozstrzał czasowy. Tam się aż tak dużo w jej życiu nie zmieniło. Poza tym ona już teraz ma trzy tysiące lat na karku. trzy tysiące lat. I nie jest w stanie podejmować rozsądnych decyzji, które nie są pokierowane tylko i wyłącznie emocjami.
No to, ale powiem ci zupełnie szczerze, brzmi to dosyć tak cierpko, w sensie yy, inaczej. Ja jeszcze serialu nie widziałem i takie mam się pytanie, nie widziałem serialu, podobały mi się filmy, nawet mi się trochę podobało, podobały trzy części Hobbita, chociaż no wiadomo. I teraz powiedz mi taką rzecz. Czy jest w ogóle sens oglądać z mojej perspektywy ten serial?
Nie, kompletnie nie. Jeżeli, jeżeli chcesz obejrzeć dobry serial, nie opłaca się, bo to nie jest dobry serial. Jest zbudowany żałośnie, będziesz się na nim nudził i ja mówię to z pełną premedytacją.
A, i zaznaczam, jestem fanem Gry o Tron.
Mówię to jako osoba, która...
Nie ostatniego sezonu, ale jestem fanem.
No to wciąż, wciąż mówię, będziesz się nudził. Ja jako osoba, która jednak jak coś oglądam, to się mega skupiam na tym, co oglądam. Na Rings of Power miałem momenty, kiedy sięgałem po telefon, sobie przeglądałem wiadomości, jakieś tam komentarze na YouTubie, bo czekałem, co się stanie. Już w finalnym odcinku, jak się ta Harfutka żegnała tam ze wszystkimi, to już miałem takie, dobra, już się pożegnaj, już idź, nie? Już takie, Boże, już ile mogę. Nie? Zero emocji. Serio. I Zofia tak samo, moja dziewczyna, siedziała takie, Boże, ja się jej spytałem, co się stało? No nie, no idą dalej, okej, dobra. Więc to, to jest moje oglądanie Rings of Power, pomimo tego, że bardzo chciałem, żeby ten serial wyszedł. To jeżeli mówimy jako fan serialu, jako fan Władcy Pierścieni nie masz tam kompletnie czego szukać, bo oni zmienili tak wiele, że to nie ma kompletnie żadnego ducha Władcy Pierścieni i to, jak bardzo oni, tutaj użyję takiego kolokwialnego słowa, srają na lore, na Tolkiena, jest też pokazane dobitnie przy okazji finału, gdzie powstają te tytułowe pierścienie władzy.
Jezu.
Tylko że znów to, w jaki sposób one zostały stworzone, czemu zostały stworzone, w jakiej kolejności zostały, to wszystko zostało wyrzucone do śmieci i potraktowane zupełnie inaczej. I cokolwiek oni nie wymyślą w kolejnych sezonach, żeby to jakoś dostosować, żeby to jakoś pozmieniać, to już nie odratują tego, co zrobili temu uniwersum. To już nigdy nie będzie uniwersum wykreowane przez Tolkiena, bo widać, że im po prostu nie pasuje to, jak Tolkien sobie swój własny świat wyobrażał i chcieli wykorzystać jego dorobek do stworzenia czegoś własnego.
No tak, no ale nie można się wysrać na, na coś, co jest materiałem źródłowym. Po prostu nie można, to tak nie działa.
No oni się wysrali i nawet gdyby dokonali mniejszych zmian, żeby dostosować materiał źródłowy na potrzeby ekranizacji czegoś albo na potrzeby po prostu dostosowania tego na realia serialowe, to wciąż można było to zrobić z poszanowaniem albo z zachowaniem jakichś tam drobnych elementów, jak chociażby no, głupi klimat albo jakiś morał, motyw przewodni, a można też całkowicie z tego wszystkiego zrezygnować, zrobić coś zupełnie innego i jedyne, co to ma wspólnego z Władcą Pierścieni, to nazwy. Niektóre nazwy, imiona postaci, to wszystko.
No to przykro się trochę tego słucha, bo naprawdę powiem ci szczerze, liczyłem chociaż na dobry, może nie wybitny, nie wywalający z butów, ale liczyłem na dobry serial, taki, który a, będę mógł obejrzeć. Przede wszystkim taki, który na przykład będę mógł pokazać Angelice, mojej żonie, i powiedzieć jej, słuchaj, tak to jest historia uniwersum, obejrzymy to, potem obejrzymy filmy, trochę ci pokażę ten, żeby się trochę tym zajarała, coś.
Ale tak z tego, co mówisz, no to Gra o Tron dalej.
Nie, myślę, że ser- serial by ją nudził, myślę. Po prostu, jeżeli nie jest ani fanką Władcy Pierścieni, ani też do seriali tak nie, nie rzuca się jakoś bardzo, no to tym, no to, to, to i tak dalej niewiele zmieni w sumie, bo mówię, to jest po prostu nudny serial.
Nie jest. Nie, nie, seriale bardzo lubi, no wiadomo, różne.
To, to jest serial, który cierpi na pacing, ma problem z pacingiem, tam się nic nie dzieje przez dziewięćdziesiąt procent.
Nie, no bo... Y...
Wiesz, to każdy odcinek trwa jak taki mm, krótki film fabularny, można by powiedzieć, no bo to jest ponad godzinę. Każdy odcinek ma ponad godzinę.
Aha.
Mamy osiem odcinków, czyli masz no prawie dziewięć godzin, tak mogłoby się usłyszeć. Dziewięciogodzinny film. Wyobraź sobie, ile w dziewięć godzin można upchnąć. To sobie pomyśl, że tak jakieś osiem godzin, osiem godzin trzydzieści minut z tego serialu byłbyś w stanie wyciąć, całkowicie nie oglądać, skipnąć.
No, można sporo ciekawych rzeczy ten...
A i tak byś wiedział mniej więcej, co się dzieje.
No ale twórcy się cieszą. Tego nie rozumiem, bo ja widziałem tam jakiś ten, że ludzie się, ludzie się cieszą, tam o Jezu, super, twórcy zadowoleni, robimy nowy sezon, fajnie. To jak to działa?
Eh, myślę, że to jest już takie, wiesz, próbowanie ratowania swojego wizerunku. Myślę, że tam jest o wiele gorzej niż chcą się przyznać. Plus też bardzo możliwe, rzeczywiście oglądalność była okej, ale to nie dlatego, że to był wybitny serial, tylko dlatego, że no, ludzie liczyli, że w końcu się stanie lepszy. Ale wątpię, żeby drugi sezon ludzie rzeczywiście obejrzeli. Może pierwszy odcinek, jeżeli pierwszy odcinek drugiego sezonu nie będzie jakoś zabójczy, to nie wyobrażam sobie, by dalej dawali mu szansę, bo to, no mówię, tak patrząc nawet na reakcję ludzi takich bardziej przychylnych Rings of Power, nawet gdy oni już zaczęli dostrzegać absurdy tego serialu, to nie ma co się łudzić, że rzeczywiście z tego coś wykiełkuje.
Dobrze, kończymy tutaj odcinek endgame'owy, krótka pogadanka z Niedźwiedziem o, o film, o serialach, także dziękuję, pozdrawiam, subek, łapka w górę, trzymajcie się, papa. Eee...